Z Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie Jego, będąc głodni, zaczęli zrywać kłosy i jeść. Przez tą sytuację, którą odkrywamy w dzisiejszej Ewangelii, Jezus wdał się w konflikt z faryzeuszami po raz kolejny. Powstaje pytanie, czy warto było? I na to pytanie Jezus odpowiada w najprostszy możliwy sposób. Jeżeli człowiek jest głodny, to dla Boga nie ma innej odpowiedzi, jak tylko człowieka nakarmić. Jezus widzi każdy nasz głód. Widzi, że jesteśmy głodni chleba, głodni miłości, głodni bliskości, głodni bezpieczeństwa. Jesteśmy głodni człowieczeństwa. I Jezus te nasze głody widząc, po prostu na nie odpowiada. Nie zastanawia się, czy warto, nie zastanawia się, czy nie złamie reguł, nie zastanawia się, czy wypada, nie zastanawia się, czy to mu się opłaci. Widzi mnie i ciebie głodnym i to jest dla niego argument, żeby przyjść z chlebem, nakarmić nas. W pierwszym rzędzie nakarmić nas sobą. Dziękuję za to dzisiejsze spotkanie wśród pachnących kłosów i zapraszam najserdeczniej na jutro.